Witamy wszystkich na konferencji pomeczowej. Łomżyński Klub Sportowy versus Sokół Aleksandrów Łódzki. Wynik 3-0. 3 punkty zostają w Łomży. Z nami trener Radosław Koźlik. Panie trenerze, prosimy o wypowiedź do boiskowych wydarzeń.
Dzień dobry. No na pewno nie było to dla nas łatwe spotkanie. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżając tutaj czekają nas trudne zawody, bo znaliśmy mocne strony przeciwnika i zresztą w trakcie meczu to się potwierdziło. Szkoda mi tylko po tym meczu, że w taki głupi sposób traciliśmy bramki, bo gdzieś tam niezabezpieczony stały fragment gry i przeciwnik właśnie wykorzystywał te mocne, mocne swoje strony. Mówię tutaj o przejściu z obrony do ataku, robili to błyskawicznie i tak naprawdę dwie bramki straciliśmy w taki sposób, gdzie no wiedzieliśmy, że to jest duży atut przeciwnika i tutaj szkoda mi tych sytuacji. Nie mogę chłopakom odmówić, że nie chcieli, nie mogę chłopakom odmówić, że nie walczyli, bo robiliśmy wszystko, żeby naprawdę tutaj w tym spotkaniu wypaść korzystnie na tle tak dobrego rywala.
Trenerze, tutaj mieliście zdecydowanie swoje szanse, zwłaszcza po pierwszej bramce ŁKS-u naprawdę sporo działo się momentami pod bramką Adriana Olszewskiego. Natomiast chciałbym zadać inne pytanie, no bo już jesteście zespołem, który jest pewny spadku i czy są już jakieś zamysły, co będzie w kolejnym sezonie? Czy od razu będziecie chcieli włączyć się w walkę o kolejny awans do trzeciej ligi, czy raczej będzie to budowanie od podstaw, a może po prostu będziecie chcieli te kilka lat w czwartej lidze po prostu pograć?
To na pewno jest trudny moment dla nas, tak? Jeszcze takiej pełnej wiedzy nie wiem, jak to do końca będzie się odbywało, tak? Jestem przed spotkaniem z zarządem i po tym spotkaniu na pewno będę wiedział dużo więcej na temat przyszłości drużyny, planu na ten dalszy okres, co po spadku, tak? Także tutaj w tej kwestii nie mogę się wypowiadać, bo nie mam pełnej wiedzy.
Też w zgodnej ocenie wielu kibiców ten mecz to nie był mecz tak gospodarze z zespołem, który już jest pogodzony ze spadkiem, ale jednak mieliście swoje okazje, mogliście zagrozić i zagrażaliście bramce Adriana Olszewskiego. I z jakim planem przyjechaliście na to spotkanie, jakby co chcieliście tutaj osiągnąć i w jaki sposób chcieliście, można powiedzieć, zaskoczyć gospodarzy swoją grą?
Na pewno chcieliśmy osiągnąć korzystny wynik, wiadomo, tak? Od dłuższego czasu nie jesteśmy w stanie zapunktować w tej lidze.
Pomimo tego, że w wielu tych meczach wyglądamy naprawdę, naprawdę uważam dobrze. Jesteśmy równorzędnym przeciwnikiem dla rywala. Nawet ten ostatni mecz niestety przegrany z Jagiellonią to potwierdza. Także tutaj pod tym kątem no nie układa nam się ta runda kompletnie. Jak chcieliśmy zaskoczyć, jaki mieliśmy plan, na pewno chcieliśmy, ja generalnie chcę, żeby drużyna cały czas prowadziła grę, próbowała prowadzić tak, żebyśmy posiadali tą piłkę, żebyśmy konstruowali sobie te ataki, wykorzystywali konkretne fazy meczu w taki sposób, jak sobie planujemy przed spotkaniem. Rzeczywiście też dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że takie szanse na pewno się pojawią, tylko że w takich meczach z tak wymagającym przeciwnikiem, no to musimy te szanse wykorzystywać, tak, żeby liczyć tutaj na korzystny rezultat w takim spotkaniu z tak silnym przeciwnikiem. Także tutaj mógł być ten wynik inny, tak, jakbyśmy byli bardziej skuteczni.
Trenerze, <clears throat> na koniec konferencji nie pozostaje mi nic więcej, jak życzyć wam jako klubowi powodzenia już w przyszłym sezonie, bo chyba zgodnie tutaj uważamy i rozmawialiśmy o tym i przed meczem, i w przerwie, że Sokół to jest klub, który kojarzy się z trzecią ligą, przynajmniej nam tutaj w Łomży, i z niekorzystnymi <laughs> wynikami w przeszłości, jakby nie patrzeć. Także reasumując, życzymy powodzenia w przyszłym sezonie, wszystkiego dobrego i na pewno punktów jeszcze do końca tego sezonu.
W tym za tydzień, w tym już w przyszły weekend meczu z Skierniewice.
Tak, i w przyszłym meczu z liderem.
No my w każdym meczu robimy, tak jak podkreślałem, tak, robimy wszystko, żeby zaprezentować się korzystnie i osiągnąć korzystny wynik, bo jest to na pewno dla nas ważne. A co do przyszłości, no to się okaże, jak to wszystko się potoczy i dziękuję za życzenia również, gratuluję zwycięstwa i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Witamy wszystkich serdecznie. Jest już z nami drugi trener Łomżyńskiego Klubu Sportowego, Tomasz Chludziński. Trenerze, wygrana, ważne 3 punkty i jesteśmy jeszcze w grze o play-offy. Oczywiście będzie to trudna sprawa, ale jesteśmy. Ale na początek prosiłbym o komentarz do boiskowych wydarzeń.
Witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim zacznę od tego, że chciałbym podziękować kibicom, którzy przyszli dzisiaj na stadion. Wiemy, że środa, środek tygodnia jest to dość ciężki termin na to, żeby większa liczba kibiców mogła się pojawić, natomiast bardzo się cieszymy, że i tak kibice byli, dopingowali, także dziękujemy za to. Druga sprawa, no to chciałbym podziękować drużynie za to, że w większości zrealizowała założenia meczowe, no i podjęła ten trud Niełatwy trud, ponieważ wiedzieliśmy, że mimo tego, że tabela pokazuje co innego, ale mecz z Sokołem Aleksandrów nie będzie łatwym spotkaniem. Z tej przyczyny, że ta drużyna nie ma nic do stracenia, a człowiek, który nie ma nic do stracenia, jest najbardziej niebezpieczny. Więc wiedzieliśmy, że trzeba będzie podejść do tego bardzo solidnie, przede wszystkim mentalnie, tak? Do tego spotkania, żeby osiągnąć tutaj dobry rezultat i być, tak jak powiedziałeś, być dalej w grze o baraże do drugiej ligi.
Trenerze, dzisiaj widzieliśmy na murawie, przynajmniej w mojej opinii, taki dowód prawdziwej przyjacielskiej relacji w naszej drużynie. Chodzi mi tutaj o dwie asysty przy drugim i trzecim golu Czarka Sauczka. Czarek mógł w mojej opinii kończyć tę sytuację i strzelać bezpośrednio na bramkę, a jednak wziął na siebie rywali, zrobił miejsce Hubertowi Antkowiakowi, który walczy o koronę króla strzelców trzeciej ligi grupy pierwszej. Czy w oczach trenera faktycznie tak jest, że chłopaki chcą windować Huberta w tej walce i żeby ta korona przyjechała tutaj do Łomży i w niej została?
Myślę, że tak. Myślę, że cała drużyna pracuje na bramki, cała drużyna pracuje na to, żeby Hubert mógł strzelać bramki, ale też myślę, że niezależnie od tego, kto te bramki strzela, no to najważniejsze są zwycięstwa, tak? Jeżeli jest taka możliwość właśnie, żeby zachować się tak jak dzisiaj Czarek Sauczek, że praktycznie mogąc samemu zdobyć dwie bramki, wystawia stuprocentowe sytuacje, tworzy Hubertowi Antkowiakowi, no to tylko można się z tego cieszyć, że zawodnicy z boiska też dostrzegają to, że mogą pomóc koledze, który właśnie walczy tutaj o koronę Króla Strzelców.
Też podzielam właśnie tą radość, o której pan powiedział. I ostatnie pytanie z mojej strony. Przed samym meczem mieliśmy zmianę w wyjściowym składzie ŁKS-u. Zamiast Przemka Żebrowskiego pojawił się Bartek Bernatowicz. Chcieliśmy tutaj w imieniu na pewno kibiców zapytać o to, co się z Przemkiem wydarzyło i czy są tutaj powody do obaw.
Przemek doznał pewnego dyskomfortu na rozgrzewce i wolał zgłosić to trenerom, tak, wolał to nam zgłosić, żeby skład, który wyjdzie na boisko, był w 100% jakby przygotowany do rozegrania spotkania. Myślę, że to nic poważnego, już w tym momencie zajął się nim nasz fizjoterapeuta, więc podejrzewam, że na niedzielę będzie spokojnie do dyspozycji.
Też wracając do samego przebiegu spotkania, 3-0, hat-trick Huberta Antkowiaka jeszcze w pierwszej odsłonie meczu, więc klasyczny hat-trick. Ale czy w ocenie sztabu, w ocenie trenera to też nie był taki trochę plan minimum, bo miałem przynajmniej wrażenie, że można było trochę ugrać więcej. I czy to też było związane z tym, że już w przyszłym, kolejny mecz gramy w niedzielę, tak? Czy ten mikrocykl jest trochę inaczej rozbudowany i też te siły trzeba inaczej rozkładać, jeśli chodzi o ten cały tydzień treningów i ligowych zmagań?
Ja bym powiedział, że to już jest kolejny mecz, gdzie gramy sobota, środa, sobota, środa. W tym momencie mamy jeden dzień więcej odpoczynku, no bo gramy w niedzielę. Dlatego też bardzo ważna jest regeneracja. Natomiast jeżeli chodzi o to, to rzeczywiście chcieliśmy trochę dać chłopakom odpocząć. Tym, którzy rzeczywiście tam wykonywali najwięcej sprintów, tym, którzy byli zagrożeni kartkami, po to, żeby byli do dyspozycji, w jak najlepszej dyspozycji na kolejny mecz.
Dzisiaj w pierwszym składzie, ale również w tym drugim, tak? Czy wśród zawodników, którzy weszli na boisko w ramach zmian, zabrakło Dawida Owczarka. Był na ławce, ale nie było go na boisku. Czy rozumiem, że nie musimy się obawiać, jeśli chodzi o jego dyspozycję? Jest w stuprocentowej jakby dyspozycji do trenera.
Tak, Dawid rzeczywiście czuł mały dyskomfort i tak samo podjęliśmy decyzję, żeby po prostu nie wpuszczać go na boisku w dzisiejszym dniu, żeby mógł sobie odpocząć i być gotowym na niedzielę, ale to nie jest nic poważnego, po prostu sprawy też przemęczeniowe i powinien być w 100% gotowy do tego, żeby wystąpić w niedzielę.
Trenerze, dziękujemy za dzisiejszą wypowiedź pomeczową. Gratulujemy zwycięstwa panu, reszcie sztabu, ale przede wszystkim też piłkarzom. Już w sobotę czeka nas bardzo ważne i trudne ligowe starcie z rezerwami, w niedzielę, przepraszam, z rezerwami warszawskiej Legii. Także życzymy powodzenia, na pewno będziemy obserwowali i trzymali kciuki.
Dziękuję bardzo.